Za nimi jakoś mi serce nie krwawi. Popatrz mi w oczy, nie czas zostawiam to.
Siema! Jestem, kurwa. Późno i na krótko, bo posiedzimy z pół godzinki teraz. Może będzie nocna, nie mówię, że nie, bo trzeba będzie jeszcze jakieś wywiady pooglądać, wiadomo. Teraz wpadłem tylko na pół godzinki obejrzeć jakieś ze dwa podsumowania, ale zrobiłem film. Zrobiłem film, jest podsumowanie, po live'ie od razu będzie wjeżdżało, także dostaniecie podsumowanie Fejmu po, po live'ie od razu, a póki co sobie zobaczymy podsumowanie A B B i Hermana. I to chyba na tyle, bo zaraz będę musiał spierdalać. Jak wrażenia po gali? Bo mi się kurwa naprawdę podobała. To takie pytanie do was w tej kwestii. Mówicie, że na E B słabe? A ile ma? Dobra, to sobie najpierw Hermana puścimy. Gala bardzo fajna, no. Nie spodziewałem się. Dobra, dam, dam mały leak z filmu, bo gala na ankiecie Freak Fight Polska na ankiecie Freak Fight Polska ta gala największy, największą liczbę ocen miała dobrą bądź bardzo dobrą. Taka sytuacja ostatni raz miała miejsce ponad rok temu. Ostatni raz, gdy nie oglądałem, nie oglądałam, nie było kurwa, nie było pierwszym miejscem, miało miejsce jedenaście miesięcy temu. Także wracamy chyba na dobrą drogę, wracamy na dobrą drogę. Ja tej gali dodałem osiem i pół, może mnie za to internet przekopie, ale pierdolę ich. Taka jest moja ocena. Naprawdę bardzo dobra gala. Poza walką pań chyba kurwa słabych punktów nie uświadczono. Ale dobra, zobaczmy, co tam u Hermana słychać w tej kwestii. Siema, siema. Przypominam o łapeczkach w górę, chociaż dzisiaj, tak jak mówię, siedzimy bardzo krótko, może z pół godziny. Ale mówię, możliwe, że wrócę sobie w nocy, zrobimy sobie nocną i tam już wszystko ładnie nadrobimy. Bo wiecie, jak to jest z tymi wywiadami. Będą jeszcze dzisiaj wychodzić, po południu, kurwa, potem może jakiś Freak Fight Polska coś zrobi, bla, bla, bla. Także tak to będzie, wiecie. Bardziej walka pań niż walka żuli? Freaku, mordo. Przecież ja od razu mówiłem, że ten pierdolony przygłup dostanie w pizdę w dziesięć sekund. To było tak oczywiste, jak nic innego. Aczkolwiek mój gadzi mózg odczuł pewną satysfakcję, kurwa. sześć i pół? Trochę nisko. O której mniej więcej nocna? Koło polskiej północy, myślę.
Jakie to jest wejście? Jakie tu jest wejście? My jesteśmy pod wejściem numer sześć. Wierzka za...
Wjeżdża Toruń! Toruń wjeżdża na halę, ty!
Zrobić kółko, ale to też nie
Daj, Jureczku, dawaj bilety.
Pierwszy
Nota sześć? Kurwa, ile tu hejterów?
strzał ze strony Sequento!
Sequento potrafi rozpę rozpędzając się uderzyć nawet.
Co tu się dzieje? Kamil Minda się skleił.
Nie chce puścić Kamil Minda.
Uchwyt King Konga.
Przetrwa tą pierwszą rundę Kamil Minda.
siedem osiem. osiem i to mocne, no ja dałem osiem i pół, będę jebany, będę jebany, widzowie, będę kopany, kurwa, będę kopany. Będę kopany na pysk, kurwa, będę kopany na pysk. Ale naprawdę bardzo mi się podobała ta gala. Naprawdę bardzo mi się podobała. Przepraszam cię, drogi internecie, będę kopany. Chuj mi w dupę, będę kopany.
Oj, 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 oj.
Natomiast potężnie porozbijany.
Chyba to będzie koniec rywalizacji. Kamil Minda ma problem, aby powrócić. Tak jest, skrzyżowane ręce sędziego.
Koniec.
To jest koniec walki po pierwszej rundzie.
Pies Boxdela, to co ma powiedzieć? Dokładnie tak, dokładnie tak. Co mam powiedzieć na smyczy Boxdela, jak nie kurwa osiem i pół, wiecie, ja i tak zaniżyłem, żeby zachowywać pozory. Zaniżyłem, żeby zachowywać pozory. Normalnie to jedenastkę bym przypierdolił i bliczka wziął od Michała, no ale jest jak jest.
Koziołek, Sequento górą.
Niestety widzimy, że tutaj źle się to wszystko skończyło.
A poczekaj, czy my się nie umówiliśmy czasem, że skoro Maciek tak bardzo lubi utwory Sequento, to że będzie z nim tańczył w klatce?
Właśnie. No właśnie, zobaczymy, czy Maciej dotrzymuje słowa. No i co, liczenie na to?
No i co, Maciek? Gdzie jest Maciek Turski, panie i panowie?
Jest, jest, zobacz!
Nie takie rzeczy już robi.
Tańczy, tańczy, zobacz, zatrzyma słowa. <laughs> No będą memy, będą wirale.
Jadą! Jadą! Cała sala!
Chciałem dać dziesięć na dziesięć, ale Arek zadzwonił. Właśnie, bo tu jeszcze jest układ krakowski. Nie no, jeśli chodzi o Arka, no to Arek wczoraj kurwa ten, spuszował reflinka, ja swojego, ja jego reflinka też podałem dalej. Widzicie, wiecie jaki jest problem? Arek uważa, że skoro on będzie robił dobre ruchy w stronę Fejmu, to Fame to doceni i zobaczy, że Arek nie chce walczyć. Czy jest to naiwne? No jest to naiwne w chuj.
Mamy tradycję!
Ten kurwa policję jebie po walce, chłop zwariował. Daj ta łapkę w górę, może w te pół godziny się uda z dwieście nazbierać.
Ojej.
No, to za grubo.
Jedziemy dalej, S klasą jutro do Zakopanego.
Ale z Jakuba mu wyjebał. Słuchaj, ja z tym kanałem Aspik i Anna mam już kontakt, wszystko będzie w swoim czasie, nie przejmuj się.
Widzi, że ta lewa noga dobrze pracuje, że odnajduje się w tej pozycji komfortowo.
Kolejny low kick, tak, oczywiście.
Ha, ha! Kumulacja! Frontalne kopnięcie w okolice wątroby.
Idealnie trafił.
Tomasz Sarara dopiął swego.
Czy wstanie? Jay Silva, czy jest oddech zabrany do końca? Chyba nie wstanie.
Nie wróci, nie wróci, to jest koniec!
To jest koniec.
Ale ładna wątróbka siadła, co?
Na korpus! Metodyczny, skrupulatnie przygotowany plan i zrealizowany przez Tomasza Sararę, który melduje się w półfinale.
Kurwa, się zastanawiam, dlaczego tak głośno, ja tu mam YouTube'a, kurwa, na cały głos ustawione.
I jest, tak jest.
Jeszcze próba latającego kolana.
Na koniec. Chciał widowiskowo zakończyć ten pojedynek.
O, Kajka, powiadomienie dostałaś, to bardzo miło ze strony tych kurwa pedałów z YouTube'a, że w końcu komuś powiadomienie wysłali. No się zdenerwowałem, no. Kaja, ty przyszedł mnie tu wkurwiać tymi swoimi powiadomieniami, czy co?
A tutaj obserwujemy Tomka Sararę, bo to on zmierzy się teraz właśnie z Muradowem w następnym pojedynku.
Piękna akcja!
Ale trafia również my.
Doskonale Szmyt!
Dopadł, ale nie wrócił jeszcze do siebie.
I trafia.
Kurwa i co? Pa panowie i panie, styczeń, a my walkę roku już chyba mamy, co? Walkę roku już chyba kurwa mamy. Ja pierdolę, co Szmyt z Alberto zrobili, to jest kurwa niesamowite.
Co to było?
Ależ to jest pojedynek!
Co tu się dzieje?
Co za walka!
Alberto, afrykańska maczeta, Simao!
Ej, kurwa, wy mnie, wy mnie teraz straszycie, nie? Ja naprawdę będę kopany. Czy jest ktoś poza mną, kto by dał notę powyżej ośmiu na czacie? Czat, da, dajcie jakieś ten, dajcie swoje noty teraz. Od jeden do dziesięciu, kto oglądał. Kurwa, ja poleciałem z tym osiem i pół, czy co? Nie, no jest dziewiątka, szóstka, szóstka, mega nisko według mnie jak ten. dziewięć, sześć, osiem. Okej. Łopanie, czekaj, bo kurwa nie nadążę czytać. osiem na miękko, dziewięć. Dobra, dobra, może nie będę kopany, może nie będę kopany. Może na dwóch takich liściach z dziwki od internetu się obejdzie. Może będzie bez przekopy. Może bez kopów na mordę, kurwa, wyjdę z tego żywy, nie? Takie kurwa, z, takie z backhanda, ze dwie, kurwa, tak bez szacunku, totalnie. Ale takie to jakoś przeżyję, nie? Takie to jakoś przeżyję.
Co ci się tam podoba, że dałeś tyle? No ja mówię, poza walką kobiet, która nawet nie była taka zła, no wiadomo, te balony zawsze, zawsze są kurwa potrzebne jak czyrak. No to ja na każdej walce dobrze się bawiłem. Na każdej walce dobrze się bawiłem, to kurwa wiesz, jeżeli chodzi o to, bo to gale mają dawać emocje, no to tam emocje kurwa były, no nie wiem, mi się naprawdę podobało. Dawid za wyjście powinien bonus dostać? To też prawda, to też prawda. Słabe walki? Kurwa. Ja pierdolę, zobaczcie jak to jest. W Prime jakieś kurwa popierdoleńcy paralityki machają jakimiś kurwa przeszczepami, ledwo się, ledwo się kurwy dotkną, jakieś jówki i inne pedały i Prime jest kurwa kwintesencją. A tutaj źle, bo słabe walki. Na gali kurwa freak fightowej. No przecież nie wierzę w to, co słyszę. No ale okej, okej, okej. Niech to będzie, niech tak będzie. No każdy ma prawo do swojej opinii. Każdy ma prawo do zostawienia tu łapki w górę.
Rewelacyjna robota w wykonaniu Izu.
Obserwuje to wszystko Alberto, który właśnie poznał swojego przeciwnika i chyba jest taka sytuacja, że będzie walczył ze swoim byłym trenerem.
Jestem naprawdę wdzięczny Bogu za to, że udało mi się wrócić na zwycięskie tory, że dałem sobie jeszcze tą kolejną szansę, naprawdę, bo nie sądziłem, że, że znajdę
Zamknij ryj i puszczaj. Ty, puścić to ty się możesz kurwa ze swoją kuzynką. Wypierdalaj stąd, jak ci coś nie pasuje, łbie. Tyle mam ci do powiedzenia, chujozo.
się tutaj ponownie. Jestem i wygrałem
Co sądzę o zachowaniu Malichy? Nowy pies Denisa? Ty, no nie wiem, co mam ci powiedzieć.
swoją pierwszą walkę dzisiejszego wieczoru i mam nadzieję, że nie ostatnią.
Oj, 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 oj.
Nie, ja robię coś ten, ja, ja... To nie agresor się włączył, tylko ja ten. Pod kurwa, żeby Rudy w końcu film mógł zmontować, nie? Bo tam kurwa banda cweli się pałuje już kurwa czwarty tydzień, to damy im trochę klipów, żeby mogli, żeby mogli pokazać, jaki, jaki to mam brak szacunku do widzów albo coś. Niech mają. Niech mają! Urodził się jako kurwa, urodził się jako kurwa, to niech też ma coś od życia raz na jakiś czas.
Przeliczenie. Sześć sekund, już deski.
No właśnie.
Rado nie wie, o co chodzi, zagubiony. I to może być koniec, to może być szybki finish.
Siema Dejlu, witam.
To była chyba najszybsza walka w historii Freak Fightów. Takiego mismatchu w historii Freak Fightów.
To jest koniec, to jest koniec tego
Co to było?
Ale przecież on kurwa całym Londynem trząsł. Przecież chłopa w bankomat kurwa wkomponował. No gdzie to jest? Mistrz Tai Chi kurwa, o! Tak o było kurwa. On robi tak i już wszyscy wiedzą kurwa. No i Karabin nie wiedział, no jak to się stało? Ja nie wiem. To chyba taki ten. Lucky punch wszedł dla Karabina, co?
pojedynku, tak
A Denis na celi byłby jebany, tu dobrze widz zauważył. Denis na celi z nim by cienko piszczał. Cienko by piszczał. Bo wiecie, coś by się odezwał, to, to tak o. Kurwa. Ja pierdolę.
jest. Karabin wystrzelił całą serią.
Nie spodziewałem się, że ruszy na mnie jak dzik w zboże, a zrobił to. Następnym razem, jeżeli będzie następny raz, będzie na pewno przygotowanie.
To na pewno. Z szachtą się może bić? Nie, no jasne, że może. Z każdym może.
Natalia Nati Magical Kowalczyk!
Ogromne emocje. Chyba pierwszy raz w życiu coś wygrałam. <laughs> Dziękuję wam, widzowie.
Ej, czy ten, czy, czy, czy stawką dodatkową tej walki były nauszniki? Albo dobra, nieważne.
No właśnie, wiecie co jest najgorsze? To jest prawda, że tego karabina można by z kimś ciekawym zestawić, nie? Przypominam o łapkach w górę, ale jest dużo większa szansa, że walkę dostanie kurwa Rado drugą niż ten karabin. To jest kurwa przykre. I ogólnie to jest nawet zrozumiałe, ale jeśli chodzi o tego karabina, wiecie, są czasem ludzie, co nie dymią, ale jednak budzą sympatię. I nie wiem jak dla was, ale dla mnie karabin jest jednym z takich ludzi, nie? Że on pomimo tego, że przeszedł troszeczkę bez echa, to jednak kurwa, no nie wiem, no mnie kupił, mnie kupił. Siema, siema.
Szanowni Państwo, Mahmud Muradow!
Ale Mach mi zamknął mordę na tej gali, nie? Ale Mach mi zamknął mordę. Ja wiem, że dużo z was tu mówiło, nie? Że w ogóle kurwa, po pierwsze, że Izu, że Izu zrobi tego Kubiszyna, w co nie do końca chciało mi się wierzyć. Po drugie, że Mahmud kurwa wygra turniej, w co też nie do końca mi się chciało wierzyć. Ale kurwa, mieliście rację.
Specyfika rywala trafia pierwszy
Ale
W ogóle nie zgadniecie, kto wczoraj podczas gali do mnie napisał. Zgadujcie, kto podczas gali do mnie wczoraj napisał. Macie kilka szans.
prawy.
Wow!
Zobaczę, czy na czacie będzie ktoś kurwa...
Alberto. Ho, ho, ho.
Nie no, nie Denis, błagam. Sandra, no pojebało was.
Ojejku!
Ależ potężny prawy doszedł do głowy Alberto.
To jest demolka, to jest deklasacja, jeśli chodzi o dyspozycję
Dominacja.
O, jest, jest, jest pierwszy ten, jest pierwsze trafienie. Jest pierwsze trafienie. Mat trafił, Mat trafił. Nie no, Budkowski, proszę cię.
Izu
Klaudeliza, ty chuju. Nienawidzę cię.
Ugonoha.
Paulina Porzucek, jesteście kurwa okropni. Tak, Klepsydra się do mnie odezwał, no. Dziwne. <laughs> Jakby to Wardęga powiedział? Mm, dziwne. <laughs>
Czy Alberto chce
Czy będzie walka? Nie, no walki nie będzie raczej. Jeżeli miałaby być, to miło by było, gdyby Fame już mnie raczył poinformować, nie? Poza tym Klepsydra mówił, że, chce, że teraz schudł i chce kogoś do, do dziewięćdziesięciu pięciu kilo. Nie łapie się, kurwa.
wstać? Chyba nie chce.
Nie wróci. Koniec. Alberto nie miał ochoty, Alberto spotkał się z pięścią, z kolanem, kopnięciami Izu Ugonoha. Demolka w tym starciu.
No normalnie, gene, gene, jak to mówi się?
Genetyczna dominacja.
Dominacja genetyczna. To jest też mój były trener. I tym razem uczeń nie przerósł mistrza, ale tak się zdarza. Życzę mu, żeby wygrał ten cały, tego całego Mercedesa, ale najlepiej, żeby zawinął ten hajs i go pomnożył. I szacunek mu za to,
Pomnożył? Alberto popiera reklamowanie kasy. Słyszeliście? Żeby zawinął hajs i go pomnożył. Ja też niedługo zawinę hajs i go będę mnożył. Także kurwa, zostawiajcie followy na Kiku, bo będzie mnożony, będzie mnożony kapitał. Będzie mnożony kapitał niedługo.
że pokazał mi, że jednak jeszcze dużo przede mną, nie? <laughs>
Bardzo chcę wygrać ten turniej, no. Bardzo chcę wygrać ten turniej.
Jest clinch.
Stop, krzyczy sędzia.
Oj, po komendzie ten
Oj!
Czy będę kręcić ruletą? Chłopie, tam takie rzeczy będą kręcone, że...
cios prawą ręką, ale
Dostał sędzia!
Refleks.
twardy jest sędzia.
O, kopnięcie! Czy da radę wstać? Co to był za high kick?
Czy wstanie kamera boy?
Nie chce.
Koniec, zrezygnował.
Nie chce walczyć dalej.
Pa, wyjebę mu kopa.
Kamera boy.
Zrezygnował kamera boy, ale to nie koniec.
Oj nie!
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Oj nie, nie, nie.
Awantura w klatce. No nie chcemy oglądać
O nie.
Szalony mówił, że hazardem upadli i influ się zajmują. Słuchaj, Rado. Ja jeszcze, kurwa, że tak powiem, nie wzrosłem, więc nie mam z czego upadać. Więc jak ja upadnę, to kurwa z niskiego konia. Także ja mogę upaść. Ja za dobrego pieniążka mogę upaść. Poza tym, ja nie jestem jakimś pedałem, co pojedzie na tą kurwa Maltę i jedyne co ode mnie zobaczycie, to jakieś, wiecie, to jakieś kurwa zaproszenie na rejestrację do kasyna. Tylko jeżeli już się tak stanie, to postaram się jakieś I R L robić, dalej filmy będę robił, dalej będę robił swoje. A że przy okazji sobie coś zarobię i coś się pomnoży, to kurwa to swoją drogą, nie?
W takiej sytuacji, co tu robi Scarface?
Oczywiście nie jest to jeszcze kurwa nic pewnego, aczkolwiek kurde coś się kroi.
Kamera Boy wpadł w szał.
Szalony mówił, że ćpałeś z Arkiem cały czas podczas tych dwóch wizyt na świt. Słuchaj, Szalony mówił też, że się ruchałem z tym Arkiem podczas tej wizyty. I nie wiem, kurwa, no chcesz to sobie słuchaj Szalonego. Chcesz to sobie słuchaj Szalonego.
Trzeba było walczyć w walce, panowie.
Zrzuca się.
Trzeba było walczyć podczas walki. Teraz kamera boy się zerwał. Mógł wstać.
Czemu naprawdę każdy, na prawie każdym live'ie mówisz, że nie robisz tego dla hajsu, a gdybyś robił, już byś dawno nie nagrywał tych filmów, a niedługo lecisz reklamować kasyna? Pan Tomek, wytłumaczę ci. Wiesz na przykład, kurwa, co tu jest ten? Że w momencie, w którym mi oferowali też naprawdę duże pieniądze, tylko że chcieli, żebym kręcił na fejkowym balansie i żebym wa- walił widzów w chuja, to ich pogoniłem w pizdu na cztery wiatry. Pomimo że pieniądze były nie mniejsze. A jeżeli przychodzi to na moich warunkach i nie muszę nikogo kurwa oszukiwać, to ja nie mam żadnego problemu z hazardem. Ja sobie często sam chodzę do kasynka. I to jest to. I to nie jest kwestia. Bo nie, nie robić czegoś dla hajsu, to nie znaczy z tego hajsu nie mieć. Widzisz, nie robić czegoś dla hajsu, to na przykład znaczy, że nie, nie schylisz się po każdego kurwa dolarka, którego ci ktoś rzuci. Tylko robisz to na swoich warunkach. I ja tak właśnie robię.
Jak był liczony.
A tutaj Alan Kwieciński. Nie widzą państwo jego reakcji teraz, natomiast tutaj wyzywają się bardzo mocno z bombą. Sytuacja.
Bardzo brzydkie zachowanie
Ta, będę dzieci wpędzał w hazard.
po walce. Nie można
Mam nadzieję, mam nadzieję, że każdy, kto kurwa zarejestruje się z mojego kodu, wygra tak dużo, że się uzależni.
kopać leżącego.
Ty, nie będzie mi...
Rudy, powtórzyć, czy nagrałeś?
Ty, od co ty poruszyła temat mojej kobiety, ja nie mogę kopać po tym, jak się poddała od razu? Ja go będę kopał przy każdej najbliższej okazji. O czym ty do mnie rozmawiasz? Ty, a ty, a ty pozwalasz, obra pozwalasz obrażać swoją kobietę?
Czyli to nie koniec. Czyli to nie koniec. No oczywiście, że nie.
No to o czym ty do mnie rozmawiasz?
Ten jak się spiął, ty!
Jakie, ja się niefajnie zachowałem, czy ten, czy on? On, on został ukarany za to, co zrobił.
Napięcie emocjonalne przed tym starciem będą naj... będzie największe. Ale to już widzimy, niech państwo zobaczą, Malika i Szachta już są blisko bójki. Jeżeli dobrze widzę, jeżeli to jest
Ta, Malicha i Bójka. Malicha to by mógł co najwyżej kurwa lachę zrobić temu szachcie.
Malika.
Czuję respekt, czuję respekt do tych akcji Crazy'ego Schacht.
Szachta
<laughs> Ja nie mogę w to uwierzyć, kurwa, nie mogę.
wyzywa się z
Robert, przygłupie pierdolony. Przestań, kurwa, udawać mądrzejszego niż jesteś, bo tu nikt twojego, kurwa, zjebanego łba nie bierze na poważnie. Ty, ty naprawdę myślisz, że jesteś taki cwany? Idioto jebany? Jest.
teraz walczyć. To nie jest mądre z jego strony.
No traci energię na pewno Bartek Szachta.
Słuchaj, Roki coś tam, ty podajesz słabe walki, tylko stary, one są słabe według ciebie.
One są słabe według ciebie. No nie wiem, Sarara Jay. No kurwa, walka jak walka. No Jay się źle pokazał, Sarara się pokazał dobrze. Izu Don Diego. Średnia, nie powiedziałem, że słaba. Szachta Dawid. Jak to była słaba walka, to kurwa nie dogadamy się, stary. Jak Szachty walka na tej gali była słaba, to ja nie wiem, o czym ty kurwa do mnie rozmawiasz. Rado był słaby. Nie, a mi się fajnie patrzyło, jak Rado dostał kurwa trzy szybkie i na grzędę. Mi, mi się dobrze oglądało. Co tam jeszcze było słabe? Kamera boi słabo. A jak dla mnie spoko.
Kopie potężne te low kicki, już chyba czwarty low kick doszedł do nogi Bartka Szachty.
Oj, widać, że odczuł.
Ja myślałem, że ty normalny jesteś, ledwo zasięgu złapałeś i od razu kasynka, chujowe trochę, będziesz też hajsem i zegarkami machał na Insta. No i właśnie to był jeden z powodów, dla których odrzuciłem tą pierwszą propozycję kasyn, co mi ten proponowali. Bo ja powiedziałem od razu moje warunki, że nie będzie żadnych kurwa zdjęć w nie swoim Porsche, nie będzie machaniem kurwa nie swoimi Rolexami, że jak oni będą, chcą kurwa małpę do cyrku zatrudnić, to pomimo tego, że pieniądze są ogromne, to mogą wypierdalać. Ja to mogę zrobić, ale na swoich warunkach, normalnie. I to jest kwestia tego. I ja myślałem, że wiecie, że przez to, że tak powiedziałem, to ten pociąg odjechał. A się okazało, że kurwa wrócili normalni ludzie, powiedzieli dobra, dogadamy się na twoich warunkach, będzie git. I tyle. Nie, Łukasz, to tak nie jest, to tak nie działa. Reklamuj G-Shocka na wózku widłowym. Ej, zegarki Casio są całkiem spoko, proszę się odpierdolić.
Denis krzyczy, leżysz tu, ale nie będziemy cytować dalej.
Tu się dzieje pod
Z kim bym mógł zawalczyć? Ciężki temat. Ciężki temat, wiesz? Ciężki temat, bo jestem ciężki, bo ja sam jestem kurwa ciężki.
Wojciu. siedem złotych. Która z twoich widzeń być polecił do zapoznania i wspólnego oglądania ciebie z kamieniem na tacy?
Chyba Widzek, tak? Wojciu, chyba o Widzek ci chodziło, nie widzeń. Kurwa, jeżeli ty jesteś zainteresowany moimi widzkami, to ty musisz troszeczkę więcej tu wysłać niż siedem złotych, stary. To nie są tanie rzeczy, ja mam bardzo fajne widzki.
klatką. No będzie przerwanie tego pojedynku, jest czas zatrzymany. Musi skupić się na walce Bartek Szachta, bo za chwilę otrzyma ostrzeżenie od sędziego. Najważniejsze jest to, co dzieje się w klatce.
Narożnik Dawida poszedł w imieniu Dawida uciszyć Denisa. To, co krzyczy Szachta, państwo słyszą.
Koniec, to jest koniec do jednej bramki. Załatwił tę robotę Crazy.
Im starszy, tym lepszy. Ja mam wrażenie, że jeszcze nie
Nie no, Ninka, ty to jesteś warta zdecydowanie więcej. Przypominam o łapce w górę, ktoś coś zostawił. Co prawda zaraz spierdalam, ale jeszcze do tego wrócimy.
jeden występ fantastyczny zobaczymy w twoim wykonaniu.
No nie wiem, zobaczymy. Chciałbym tą walkę dedykować
Wiecie co? Z całym szacunkiem do Szachty, nie? Z całym szacunkiem do Szachty, to uważam, że jego walka z Denisem wyglądałaby bardzo podobnie jak z Dawidem, nie? Co by nie gadać.
wszystkim rodzicom. Pozdrawiam moją córeczkę.
Dziękujemy serdecznie. Dzisiaj zwycięski.
No i żeby było równo, to jeszcze syna też.
Pozdrowienia też dla syna Dawid Crazy Załęcki!
Siema Depesz, witam, dziękuję za lajkacza.
Mahmut Muradov!
W tom turnieju byli najmocniejsi chłopaki, ale jestem zadowolony, że muszę
Weź Rolexa i rozdaj widzom. Fobia, ja, ja myślę, że te kurwa Rolexy, którym machają do was, którymi machają do was Adrian Polak, czy te jakieś ciosy, czy inne popierdoleńcy, to to one nie są kurwa takimi Rolexami, które oni mogliby wam, by wam dać, nie? Ale spokojnie, niedługo się wszystkiego dowiemy. Ja wam wszystko powiem, jakie są naprawdę stawki, jak to wszystko naprawdę wygląda.
e, z Sianosem, Sararą, a z Izu walczyć, to jest nie gadają, a robię
To jest i tak tylko dla ludzi, co są tym zainteresowani, co pójdą, pójdą za tym na Kika, a tutaj na YouTubie, no to co, to dalej będę robił to, co robię i pewnie jakieś jeszcze kurwa I R L stamtąd wiadą, bo myślę, że jest to dosyć ciekawe miejsce, jeżeli by tak wyszło. Może jakieś vlogi, nie wiem, zobaczę, bo tam pewnie będę miał dużo czasu.
robotę.
Podobać się w organizacji Fame. Ja widzę pewnego śmiałka pod klatką, który już tam pręży muskuły. Tak zwany final boss, który melduje się w klatce i pewnie z przyjemnością chciałby tutaj pomścić kolegę klubowego. Pierwsze face to face. Denis
Ciekawe, w jakiej formule im zrobią tą walkę, co?
Labryga, który już nos w nos ze zwycięzcą turniejowym.
Także no, mamy robotę do wykonania i też ciężki orzech do, zgryz- do zgryzienia. Także będzie dobra walka.
K jeden musi być?
Przegrałem ostatnią walkę, więc jakby to najbardziej
A to też by było trochę dziwne, nie? No bo na przykład Denis cały czas do wszystkich się rzuca, że jak on chce do U F C i on chce M M A.
odczuwam. Odczuwam to, że kurde, mój rywal był po prostu za szybki, kurde, i czułem to po prostu, że, że już nie nadążam nad, za nim. Z drugiej strony, no muszę mu oddać, że kurde, że był dobry, nie? Po prostu był dobry
No tak, Muradow jest trochę za dobry do fejmu, niestety. Labryga się przybił na M M A, okej, okej. Mm, bo widzicie, no Labryga też dużym jego kurwa atutem będą kilogramy. Jakby się na przykład uwalił na tego Muradowa, to to wiecie, to to nie byłoby takie głupie, nie?
i zasłużenie zwyciężył, więc to jest jakby jeden element. Drugi element jest taki, że cieszę się bardzo, że zawalczyłem, że dałem sobie tę szansę, żeby, żeby jeszcze wystąpić. Myślę, że nie jestem w optymalnej, znaczy jestem w optymalnej formie, ale jeszcze można trochę wycisnąć więcej z tego
Izu, ty masz kurwa czterdzieści lat, to już nie jest czas na wyciskanie. Czas na wyciskanie to stary.
Bartek. pięć złotych. Rozpierdala mnie to, jak Denis coś gada do szachty, czy mu nie wstyd za walkę, gdzie tymczasem on kładzie się po ciosach buły i spierdala przed Omiełańczukiem, oprócz tego pogrąża się w swoim słowie honoru, na każdy kroku.
Ale on ośmieszył się, żeby córka miała G-klasę. Ty tego nie rozumiesz, bo jesteś głupi.
wszystkiego.
Nie no, Izu ma chyba czterdzieści lat. trzydzieści dziewięć. drugi november, no to trzydzieści dziewięć. No to kurwa, z czym do ludzi, panowie. Mówicie, że E B chujowe?
Nie chcemy Państwu przeszkadzać w oglądaniu tej wyższej sztuki, dlatego posłuchajmy po prostu tego utworu.
Przemysław Sequento Skulski i Jarosław Koziołek Kozioł. A to
Ej, on sobie odwrotnie przykleił, kurwa, to ten? Reklamę swojego Instagrama? Ja pierdolę.
oznacza, że ten duet w razie kontuzji jednego z uczestników turnieju o Mercedesa klasy S znajdzie się w star- stawce.
No i co?
No i co, Maciek?
Liczenie na to?
Gdzie jest Maciek Turski, panie i panowie?
Nie, no dobra, to... Siema, siema, siema Dominik. Witam, ale też żegnam. Nie, no nie będziemy tego E B oglądać, bo to jest kurwa drugi raz praktycznie to samo, nie? Dobra, słuchaj ta. Eee, zrobimy tak. Ja na chwilę obecną się z wami pożegnam, zostawię was z filmem, ale jak wrócę, to zrobimy nocną zmianę, poglądamy sobie wywiady, redaktorzy zdążą wszystko dodać i zobaczymy, kurwa, zakulisowo jak to tam powychodziło. Słuchaj ta, ja teraz tak, macie tu moje, macie tu moje, kurwa, podsumowanko, tutaj o. I ewentualnie od tego E B to sobie zaczniemy ten, zaczniemy sobie nocną, nie? I wrócę do was, kurwa, później. A póki co, bardzo miłej nocy, bardzo miłej niedzieli, bardzo miłego przyszłego tygodnia z tymi cfelami. A my widzimy się prawdopodobnie jeszcze dzisiaj. Elo, obsługujcie komputery.